Witajcie, dziś pogadamy o azocie, najważniejszym składniku plonotwórczym. Ale uwaga, azot to nie jeden pierwiastek, tylko różne formy, które działają w glebie zupełnie inaczej, a zrozumienie ich to klucz do skutecznego nawożenia. Azot saletrzany. Zalety. To forma szybko dostępna dla roślin. Rośliny pobierają ją przez korzenie i od razu wysyłają tam, gdzie najbardziej jej potrzebują, głównie do liści. Wspomaga pobieranie innych ważnych składników, jak wapń, potas czy magnez. Wady. Łatwo wypłukuje się z gleby, szczególnie przy opadach. Szybko się rozkłada i może prowadzić do strat. Trzeba uważać, bo zbyt duże dawki powodują przerastanie roślin i ich słabsze zdrowie. Kiedy najlepiej stosować azot saletrzany? Na wiosnę zaraz po ruszeniu wegetacji, najlepiej tuż po ustąpieniu mrozów, gdy rośliny zaczynają pobierać składniki, czyli marzec, kwiecień. W fazach intensywnego wzrostu, np. strzelanie zbóż w źdźbło, rozwój liści u kukurydzy, ruszenie wegetacji w rzepaku, ponieważ wtedy rośliny potrzebują najwięcej azotu do budowy biomasy. Na szybki efekt, ale najlepiej łączyć go z innymi formami. Kiedy nie stosować? Jesienią, bo łatwo się wypłukuje, szczególnie na lekkich glebach, kiedy gleba ma temperaturę poniżej 5 stopni na głębokości od 5 do 10 cm. Azot amonowy. Zalety. Działa wolniej niż saletrzany, ale dłużej się utrzymuje w glebie. Roślina pobiera go przez wymianę jonów, jakby zamieniała go za coś innego. Lepiej działa w glebach o niższym pH, czyli bardziej kwaśnych. Mało się wypłukuje, jest bardziej stabilny. Wady. Może hamować rozwój roślin przy zbyt dużych dawkach. W zimnej glebie długo się przekształca, nie działa od razu. Kiedy najlepiej stosować azot amonowy? Wczesną wiosną, tuż po ruszeniu wegetacji, przed siewem jako startowa dawka. Można go mieszać z glebą, podorywka, uprawa przedsiewna, żeby zapewnić długotrwałe źródło azotu. Kiedy nie stosować w temperaturze poniżej 5 stopni. Przy dużej suszy amonowy azot wymaga wilgoci do przemieszczenia w głąb gleby. Zbyt późno w sezonie zadziała za wolno, ryzyko strat. Azot amidowy, czyli mocznik. Zalety. To forma, która musi się najpierw przekształcić w inne formy, zanim roślina ją wykorzysta. Przemiany te robią mikroorganizmy z gleby, ale potrzebują do tego wilgoci i ciepła. Najlepiej działa, gdy po jego zastosowaniu spadnie deszcz albo gdy wymieszamy go z glebą. Wady. Na zimno i sucho działa słabo.
Może się ulotnić do powietrza jako amoniak, czyli marnujemy pieniądze. Nie pobudza korzeni jak saletra, trzeba go uzupełniać innymi składnikami. Kiedy najlepiej stosować azot amidowy? Przed siewem, ponieważ działa wolno, więc sprawdza się jako azot na zapas, idealny do mieszania z glebą. Na wilgotną glebę przed deszczem lub z nawadnianiem. Wymaga wody, by się rozłożyć do formy amonowej, a potem azotanowej. W połączeniu z inhibitorem ureazy, jeśli chcesz rozsiewać go na powierzchnię gleby bez mieszania, stosuj z inhibitorem, ogranicza straty azotu przez ulatnianie. Kiedy nie stosować mocznika na suchą i zimną glebę? Rośliny go nie pobiorą, a nawóz może się stracić przez ulatnianie. Gdy spodziewany jest długi okres bez deszczu, mocznik działa dopiero po rozpuszczeniu, bez deszczu jest nieskuteczny. Na wierzch gleby bez deszczu i bez inhibitora ryzyko dużych strat azotu do atmosfery. Na końcowe fazy rozwoju rośliny, np. przed zbiorem, roślina może nie zdążyć przetworzyć go na plon. Mocznik warto stosować rozsądnie i najlepiej z inhibitorem lub wymieszany z glebą. Azot organiczny. Zalety. To azot zawarty w resztkach roślin, oborniku, kompoście. Roślina nie może go pobrać od razu, musi się rozłożyć. Rozkład zależy od warunków. Musi być ciepło, wilgotno i tlen. Wady. Działa długo, ale wolno. Trudno przewidzieć, ile się go uwolni, bo wszystko zależy od pogody i gleby. Kiedy najlepiej stosować azot organiczny? Jesienią lub przed ruszeniem wegetacji, bo działa wolno i musi się rozłożyć przez mikroorganizmy, zanim stanie się dostępny dla roślin. Na glebach żyznych, próchnicznych, a im więcej życia w glebie, tym szybciej rozkład i dostępność azotu. Jako element strategii poprawy żyzności gleby, ponieważ azot organiczny to nie tylko składnik odżywczy, ale też pokarm dla życia glebowego. Kiedy nie stosować azotu organicznego? Gdy potrzebny jest szybki efekt, np. przed intensywnym wzrostem. Zbyt wolne działanie, lepsze są wtedy nawozy szybko dostępne, np. Saletra. Na jałowych, zimnych, suchych glebach rozkład będzie bardzo wolny albo żaden, azot się zablokuje. Tuż przed zbiorem, ponieważ roślina nie zdąży z niego skorzystać, a może nawet zanieczyścić plon azotanami. Pamiętaj, azot organiczny jest świetny jako baza nawożenia, ale nie jako jedyne źródło azotu przy szybkim wzroście. Bez dostępu do mikroorganizmów, np. gleby bardzo zakwaszone, martwe, nie będzie miał kto przerobić azotu organicznego na przyswajalny. Niedobory azotu. Azot w roślinie transportowany jest zarówno przez łyko, jak i przez drewno. Kiedy brakuje go w glebie albo gdy jego przyswajanie jest utrudnione, np. z powodu niedostatecznej wilgoci lub zbyt niskiej temperatury podłoża, azot przemieszcza się ze starszych organów do tych młodszych. Właśnie dlatego objawy jego niedoboru są najpierw widoczne na starszych liściach. Podsumowanie. Azot saletrzany szybki, ale nietrwały. Amonowy stabilny, ale wolniejszy.
Mocznik, tani, ale trzeba wiedzieć, jak go stosować. Organiczny, wolny, ale buduje żyzność gleby. Dobry plan nawożenia to łączenie różnych form azotu, zależnie od pogody, gleby i fazy wzrostu roślin. Na dziś to już wszystko. Jeśli chcesz więcej prostych porad o nawożeniu i opryskach, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku.